Ej, ej, Rudzia! Wyjdź, Rudzia! Rudzia, wyjdź! A.
Ok, tylko poczekaj na chwilę, bo ja muszę się umyć, ubrać i się na mnie nie gap.
Okej, okej, dobra, no ja sobie poleżę.
<laughs> Nie wyjdę i wcale nie muszę się myć.
Co? Chyba nie.
Haha, żartowałam, jednak wyjdę, ale musisz naprawdę poczekać.
No dobra. O, nareszcie jesteś.
No chyba nie. UFO mi porwało domek, tylko nie to. Nie ma mnie.
Ale ty jesteś. O tam widzę cię, o tam, tam, tam.
Nie, nie ma mnie, nie, nie ma mnie. Ja jem sianko, ja jem sianko. <gasps> Jednak wyszłaś, no to fajnie. No tak, wyszłam, ale możesz mnie tak nie niuchać? Bo to takie krępujące.
Chodź, chodź, idziemy na łóżko, dobra?
No dobra. Tosia, Tosia, gdzie jesteś? No nie, olała mnie. Tylko nie to, nie, nie. A idę stąd, a idę. Do domu, do domu. A Boże, aż mózg mi pęka. A dobra, jest już normalnie. Idę do domku, jakiegoś do norki. Czy czegoś chyba sama sobie zrobię norkę.
Kilka minut, kilka godzin później.
Jest noc, jest tak ciemno. O nie. Uhu. Aj, aj, aj. Mówię, za ciemno. O, dobranoc.
Ranek, słońce świeci.
A u mnie w jaskince dalej jest ciemno. O nie, jaskinka się zawala, tylko nie to. Muszę uciec, szybko uciekamy. Nie, zawaliło się. Nie, czekaj, wepchnę się jeszcze, nie. No nie. Czy to jest mój koniec? Jakimś cudem uciekłam. Z tamtej mojej norki, która jest już zawalona. A jest ładna dalej. Niby tak widać, że nie ma jej. No nie ma. A idę, uciekam.
Ej, znalazłam nową norkę. No nie, no chyba żartujecie. Gdzie, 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 gdzie? A, znalazłam lustro, to się popatrzę. Ej, ktoś ty? O, ej, no ktoś ty? No ktoś ty? To lustro jest dziwne, uciekam. Nie, ja masz dupcią. To lustro się do mnie przybija. O nie, o nie, o nie, robi się 11. O, dobra, już żyję, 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 żyję. A, dobra, jest dobrze. Cześć, witaj, witaj, cześć ty.
Cisza. Wielka cisza.
No, nie, nie, nie patrzę na ciebie. Nie, nie patrzę. Już se poszłam od tego piekielnego, głupiego lustra. No tak. O, no tak. No tak, no tak. Pa, pa. Aha, jak coś, to zostawcie lajka, bo to mój odcinek, mój film. I subujcie, żebyście widzieli drugą część moich pięknych historyjek. No to, pa, pa. Pa!